Nazywam się ksiądz Jan Staworzyński, jestem proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Pińczowie. Cieszę się, że po 6 latach nasz rodak, diakon Miłosz Blady, dzisiaj przyjmie święcenia kapłańskie. Cieszymy się i modlimy za niego i za jego kolegów, by wytrwali w tym powołaniu, do jakiego wezwał ich Chrystus. I zapraszamy na mszę świętą prymicyjną naszego już neoprezbitera księdza Miłosza 2 czerwca o godzinie 11:30 do parafii świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Pińczowie. Szczęść Boże!
Witam serdecznie, jestem ksiądz Jerzy Korona, proboszczem w parafii Kozłów Małogoski, dekanat Małogoszcz. Wraz z wiernymi z naszej parafii zgromadziliśmy się tutaj w katedrze, aby uczestniczyć w przepięknej uroczystości, jaką są święcenia diakona Łukasza Pażniewskiego, pochodzącego z naszej parafii, którego dzisiaj ksiądz biskup Kazimierz Ryczan wyświęci na kapłana. Zapraszam serdecznie 2 czerwca na mszę prymicyjną nowego księdza.
Nazywam się diakon Miłosz Blady, pochodzę z parafii Świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Pińczowie. Jestem diakonem szóstego roku Seminarium Duchownego w Kielcach. Z Bożą pomocą przez ręce księdza biskupa ordynariusza za chwilę otrzymam święcenia prezbiteratu w Bazylice Katedralnej w Kielcach. Jest to dla mnie najważniejszy dzień w moim życiu, do którego przygotowywałem się przez 6 lat pobytu w seminarium. Jestem bardzo szczęśliwy, że wybrałem tę drogę w moim dorosłym życiu i mam nadzieję, że przez ten czas, który będzie przede mną po święceniach kapłańskich, że przeżyję go z Bożą pomocą i mam nadzieję, że będę służył Bogu i ludziom przez sakramenty, Słowo Boże, a także swoją postawą.
Dzień Święceń Prezbiteratu jest także dniem zbierania duchowego plonu dla seminarium, w którym ci diakoni przeżyli 6 lat wypełnionych modlitwą, nauką i pracą nad kształtowaniem swego charakteru.
Tę radość i nadzieję łączymy z dziękczynieniem i ofiarą eucharystyczną, którą oto rozpoczynamy. Uczestnicząc w tej mszy świętej, otwórzmy serca na światło i moc Ducha Świętego, którego rychłego przyjścia oczekujemy i który przez ręce księdza biskupa stąpi na święconych. Módlmy się o nowe i święte powołania. Módlmy się wzajemnie za siebie, abyśmy zawsze byli wierni Panu Bogu na wszystkich drogach naszego chrześcijańskiego życia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Księże biskupie Marianie, biskupie Kazimierzu, czcigodni bracia kapłani, diakoni, alumni, siostry zakonne, wielce szanowni rodzice kandydatów do kapłaństwa, krewni, znajomi, przyjaciele, ukochani w Chrystusie Panu, uczestnicy Liturgii Świętej. Rozradowani są diakoni. Rozradowane są ich rodziny. Rozradowany jest Kościół kielecki. Trud wychowania religijnego, wysiłek rodziców, dziadków, braci i sióstr, troska wychowawców i przełożonych seminaryjnych, modlitwy krewnych, przyjaciół, parafian i wasze pragnienie służby Jezusowi w kapłaństwie, drodzy diakoni, zaowocowało odpowiedzią jestem, gdy wezwani zostaliście głosem diakona. Jestem gotowy do służby. Jestem gotowy na dobre i złe. Co dziś przekażę wam na drogę kapłańską. Macie przykłady gorliwej religijności błogosławionego Jana Pawła II, męczennika za wiarę księdza Jerzego Popiełuszko i zamordowanego przez nadludzi błogosławionego księdza Józefa Pawłowskiego i tylu innych. Macie swoje marzenia i pragnienia. Na kapłańską drogę zabierzcie wszystko to, co poruszyło waszą duszę, co ją ubogaciło.
Zabierzcie na kapłańskie życie przede wszystkim Księgę Ewangelii. Przekazałem ją wam w dniu ostatniej rozmowy, gdy składaliście prośbę o święcenia kapłańskie. Wybraliście drogę służbę Bogu. W Piśmie Świętym znajdziecie obraz Boga. Wybraliście służbę Kościołowi. W Ewangelii znajdziecie żywy pierwotny Kościół Chrystusowy. Wybraliście służbę człowiekowi. Tylko w Ewangelii znajdziecie pełną prawdę o człowieku, o jego godności i jego przeznaczeniu. Nie potraficie przewidzieć losu i historii swojego kapłaństwa, dróg, wzlotów, zachwytów, smutku, radości, płaczu i niestety spłycenia wiary. Na kapłańską drogę weź Ewangelię. Idź za Jezusem na miejsca, do których się udawał. Rozpoczął swą działalność publiczną od modlitwy na pustyni. Wiele razy uczniowie znajdowali Jezusa po nocy spędzonej samotnie na modlitwie. W Ogrójcu, gdy oczy uczniów były obciążone snem, Jezus wołał samotnie do Ojca. W Ewangelii znajdziesz wieczernik i modlących się uczniów wokół Matki Pani. W dziejach apostolskich znajdziesz Szawła, który modli się na osobności, a dziś upadł w tym czytaniu na kolana. Ewangelia nie mówi o sprawach zbędnych, jest nauczycielką. Zmarły 12 lat temu biskup pomocniczy, nasz kielecki Mieczysław, zapytał arcybiskupa Adlewicza, co robić, by być dobrym biskupem. Odpowiedział: jeśli chcesz być biskupem, to się módl. Jeśli chcesz być dobrym biskupem, to się dalej módl. Jeśli chcesz być naprawdę dobrym biskupem, to się bardzo dużo módl. Już dziś wyznacz sobie kapłańską samotnię i nie opuszczaj jej. Przynoś tam do Jezusa wygrane, przegrane życiowe i pytania, na które nie potrafisz odpowiedzieć. Bóg wie, jak odpowiedzieć. Jeśli chcesz być dobrym księdzem, to się dużo módl. Na kapłańską drogę weź Ewangelię. Tam spotkaj się z apostołem Tomaszem. Miał trudności, by uwierzyć w zmartwychwstanie. Nie pozostał sam ze swoją filozofią. Powrócił do wspólnoty wierzących, modlących się apostołów. We wspólnocie spotkał zmartwychwstałego, który specjalnie przyszedł do niego. Bałeś się, rzekł Tomasz i wyszeptał: Pan mój i Bóg mój.
Zaprzyjaźnij się z Tomaszem, apostołem. On cię zawsze zaprowadzi do wspólnoty kapłańskiej. Będziesz miał różnych doradców i życzliwych przyjaciół. Zawierz Tomaszowi, wyciągnij do niego rękę i idź z nim do wspólnoty kapłańskiej. Tam przyjdzie zmartwychwstały, który cię powołał do swojej służby. Nie pozostawaj samotny jak samotny rycerz. W samotności przegrasz z szatanem i z samym sobą. Na kapłańską drogę weź Ewangelię. Tam odnajdziesz jedyny w świecie stół, do którego Jezus zaprowadził wszystkich, którzy uwierzyli w Niego. Jezus stawia Ciebie przy tym stole poprzez święcenia kapłańskie, byś był przewodnikiem ludzi. Wczytaj się dobrze w ten ołtarz. Masz go mieć w sercu, w duszy, w oczach, w słowach, w uszach. Masz go kochać, szanować, czcić, odbudowywać w sobie i w innych. Masz go bronić przed ześwieczeniem, przed świętokradztwem. Spotkasz różne stoły, przy których siedzą ludzie. Stoły polityków, stoły biznesmenów, stoły naukowców, stoły koleżeńskie. Nie zachwycaj się nimi. Masz największy skarb. Idź do nich ze stołem ołtarzowym. Takiego stołu im nikt nie zaproponuje. To nic, że pobudowano ołtarze dla pieniądza, dla rozrywki, dla nałogu. Idź do wszystkich z Jezusowym stołem, z Chrystusowymi sakramentami. Tylko one mogą przemienić świat. Tylko one mogą zbawić człowieka. Na kapłańską drogę weź Ewangelię. Jezus zatrzymał się przed Jerozolimą. Ujrzał ze wzgórza świątynię chlubę Izraela i zapłakał nad tym miastem. Nie pozostanie po tobie kamienia na kamieniu. Narodzie wybrany, wzgardziliście Synem Bożym. Chciałem zgromadzić was wokół Boga i Jego przykazań, a nie chcieliście. Wy, faryzeusze, jesteście grobami pobielanymi. Jesteście ślepymi przewodnikami niewidomym. Drogi bracie, diakonie z Kielc, zostałeś posłany, by być pasterzem ludu Bożego. Jesteś posłany do Polski, do naszego narodu, do rodzin, do młodzieży, do dzieci, do struktur społeczno-politycznych także.
Niech ci nikt nie wmówi, że religia to sprawa prywatna. Człowiek nie jest sprawą prywatną. Jezus przyszedł do ludzi i kapłanów posłał do ludzi. Jezus zbawia świat i kapłanów posyła na świat. Jezus skierował nauczenie do wszystkich i kapłanów posyła do wszystkich. Niech ci nikt nie zamknie ust, gdy trzeba będzie mówić o miłości ojczyzny, gdy trzeba będzie mówić prawdę w miłości. Gdy głosił będziesz prawdę Jezusową, nie bój się nawet więzienia. Proszę was, bracia, diakoni, na kapłańską drogę weźcie Ewangelię. Amen. Drodzy synowie, zanim przystąpicie do święceń prezbiteratu, musicie wobec ludu wyrazić wolę ich przyjęcia. Dlatego pytam każdego z was, czy chcesz wiernie pełnić urząd posługiwania kapłańskiego w stopniu prezbitera jako gorliwy współpracownik biskupów w kierowaniu ludem Bożym pod przewodnictwem Ducha Świętego? Czy chcesz pilnie i mądrze pełnić posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdę katolickiej wiary? Czy na chwałę Boga i dla uświęcenia chrześcijańskiego ludu chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa, a zwłaszcza eucharystyczną ofiarę i sakrament pokuty zgodnie z tradycją Kościoła? Czy chcesz razem z nami wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modląc się nieustannie według nakazu Chrystusa? Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, najwyższym kapłanem, który z samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi?
Chcę z Bożą pomocą.
Czy miej moim następcą przyrzekasz trzecie posłuszeństwo? Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam tego dokona. Czy miej moim następcą przyrzekasz trzecie posłuszeństwo? Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam tego dokona.
W ważnych chwilach swojego życia Kościół pielgrzymujący na ziemi wzywa orędownictwa swoich świętych patronów. Tak czynić będziemy i w tej chwili, otaczając kandydatów do święceń prezbiteratu, którzy upadną na twarz na znak wielkiego ukorzenia się przed Bożym Majestatem.
Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, Módl się za nami. Święty Jakubie, módl się za nami. Święty Janie, módl się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Jakubie, módl się za nami. Święty Filipie, módl się za nami.
Oto nadchodzi szczytowa chwila obrzędu święceń. Ksiądz biskup, który należy do grona następców apostołów, nałoży ręce na głowę każdego z diakonów. Udzieli im przez to szczególnej mocy Ducha Świętego, dzięki której staną się prezbiterami Kościoła. Tę czynność wykonają następnie obecni tu prezbiterzy. Współdziałają oni z księdzem biskupem w sprawowaniu sakramentu święceń i przyjmują swoich najmłodszych braci do stanu prezbiteratu. Prośmy razem z księdzem biskupem, który wyśpiewa uroczystą modlitwę święceń, aby Bóg Ojciec przez Ducha Świętego dał swoim sługom godność prezbiterów i utwierdził ich w świętości.
I dary Ludu Świętego, które mają być ofiarowane Bogu, rozważaj, co będziesz czynić, do czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą.
On dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki
Wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Wyższe Seminarium Duchowne w Kielcach i cała diecezja kielecka cieszy się dzisiaj z tego powodu, iż Pan Bóg sprawił, że w naszej diecezji przez ręce księdza biskupa ordynariusza profesora Kazimierza Ryczana zostało wyświęconych 10 nowych prezbiterów. Przez 6 lat formacji duchowej, intelektualnej przygotowywali oni swoje serca, aby dzisiaj doświadczyć tej wielkiej miłości, wielkiego miłosierdzia oraz tej wielkiej radości płynącej ze święceń. Życzę wszystkim nowo wyświęconym prezbiterom, aby Duch Święty zawsze otaczał ich swoim światłem, aby rozlewał ich serca prawdziwą, odpowiedzialną miłość oraz aby uwrażliwiał ich na potrzeby drugiego człowieka, aby każdego dnia w drugim człowieku potrafili odnajdywać samego Chrystusa. Szczęść Boże i dużo radości, miłości i pokoju dla wszystkich nowo wyświęconych neoprezbiterów.